Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was na kolejny odcinek z gry Mount & Blade Warband. Idziemy na arenę, żeby dowiedzieć się, gdzie jest kolejny turniej. Gdzie jest turniej? Reyvadin, proszę bardzo. Reyvadin to teren Wegirów. Lecimy. Może uda nam się w końcu też coś zrobić w końcu z tą Swadią. Będziemy musieli oczywiście poświęcić trochę czasu, żeby znaleźć tych ludzi i sobie tych piechurów ogarnąć. A ktoś tam przebiegł obok mnie, w ogóle nawet nie wiem skąd jest i turniej. Jest i to, tutaj chyba nic nie będę zmieniał. Tutaj tylko konie miałem zobaczyć. Właśnie, są te konie. Za 2,5 tysiąca i za 4. No to muszę wygrać ten turniej. W tawernie jeszcze tylko zobaczyć. Najemne ostrze, O, Artimener, no cześć. 300? No dobra, niech ci będzie. Wędrowny Ashik. Idziemy na turniej. Artimener też oczywiście bierze od razu udział. Oh my god. Już dostałem lancę na sam początek. Poogłuszamy sobie ich. Nie za bardzo. Ktoś tam dostał jakieś obrażenia. Nie wiem zbytnio jak. Nic, nic, nic. Nic mi nie wychodzi. Chciałbym jakiś miecz dostać. Na przykład twój. Nie za bardzo mi to wyjdzie, widzę. Dobra. Ktoś tu dostał obrażenia. A, nie tak. Tu jest miecz ćwiczebny. Dobra. Mam dwie tarcze też, więc powinno mi to styknąć. Dobrze, są obrażenia. Czerwonych jest za dużo. Są sami czerwoni. Ała. Dobra. Ostrożnie, ostrożnie. Wiem, że czasami puszczają coś takiego, tak jakby dalej powiedzmy, ale nie chcę tego ryzykować. Dobra, kolejny położony. Tutaj, za tym konikiem. Chociaż koń dostał. Kolejne 6 obrażeń i 3 dla mnie. Okej, koń położony. 7 obrażeń. Dosyć kabaret. O, mam jeszcze lancę. Pięknie. Lanca czasami może się przydać. Kiedy ktoś się ładnie odsłoni.
Niestety <laughs> to długie uderzenie z lancy mogę wykorzystywać tylko na samym początku, bo potem już jest strasznie niemiło. Jak będzie jeden, to się przełączę oczywiście na... Proszę bardzo. Jakieś tam uderzenie. Ogólnie turnieje mogą się wydawać nietrudne, ale czasami mamy problem, jak dostaniemy kiepski ekwipunek. I dobrze pewnie o tym wiecie, zresztą już nieraz robiliśmy ten turniej. No. Może w końcu się zdecydujecie, żeby opuścić gardę. Pięknie. I chodź tu. Pięknie. I to tyle. No, już 32. Już jest dobrze. A, wy. No. Jak wchodzicie w siebie, to nic nie zrobię. No. Pomógłby mi chociaż trochę. Dobra. Dzięki temu już jestem w stanie cokolwiek zrobić. Gini. Dobra. Kradus Xerina oczywiście standardowo. Wow, to się źle skończy. To się źle skończy. Dobra, co prawda większość tu dostaje z nich obrażenia. Dobra. Pościągali tu widzę niektórych. O. Nie za dużo tych obrażeń, po 5, po 5. No, tutaj 40 niby. 7. I co, zostałem tylko z jednym. A nie, jeszcze chodzą. Pięknie. Załatwiony. Troszkę więcej was tu niż myślałem. Może wziąłbym sobie jakiś toporek. Jeśli będę... Jezu, ilu was tutaj jest? Tarcza, tarcza, tarcza. Znowu zostałem sam na czterech, jak mnie to drażni. Tarcza i inne rzeczy. Ćwiczebne. No i nie wziął tego toporka. A ja dostaję obrażenia oczywiście. No jak mam zrobić, jak oni chodzą w tyle osób przy sobie? Dajcie mi podnieść ten toporek. Cały czas blokują jeszcze. Jak na złość. Tarcza, tarcza, toporek. Dobra. Już powinno być łatwiej.
Na ziemi na bank nie będzie łatwiej. Pięknie. Okej, nie sięgnął mnie tym długim mieczem. Ach, też nie sięgnąłem. Czasami to głupio wygląda nawet. Dobra. 21 za 4. Myślę, że może być. Od razu blok. Pięknie. Dostałem dzięki temu obrażeń. A, za krótki jest. Za krótki jest. Nieważne, jakby to brzmiało. Dobra, jeden poszedł do piachu. Dobra, był blok. Ała. Coraz mniej życia. Giń. Zdjęty. Aha, z konia i ogólnie zdjęty. Jeden obrażeń. Dobra, 23. O, może to będzie ostatnie uderzenie. Nie, jeszcze jedno uderzenie. Oni mają całkiem sporo życia. Jest. Udało się. Męczący. Ech, kolejny... O Jezu. Dostał od razu pięknie koń mnóstwo obrażeń. Pierwszy. Pierwszy. Kto został? Zielony. I dwóch żółtych. Gdzie żółci nie zrobią... Znaczy, zielony nie zrobi już nic. Au, ła! Ćwoku. Masz, giń! O! Pięknie. Czterech zostało. Kto został? Aha, sami najemnicy. Dobra. O, no to on nie ma zbytnio szans. Giń. I tyle. Siostra miecza. I została siostra miecza. I co, ona na koniu, a ja nie? Nawet nie. Nawet nie jestem w szoku. Dostaliśmy nawet takie same wyposażenie. I tyle. Dziękuję. 1500. No. Nie tyle, ile się spodziewałem, ale niech będzie. No, w ogóle nie tyle, co się spodziewałem. Teraz trzeba się udać do Swadii. Wiecie? W tym momencie trzeba się już przejść na Swadię. O, harcownik. Może ich sobie złapiemy? Złapaliśmy. Proszę bardzo. Dezerterzy jedni. No, już się przynajmniej jakaś kawaleria tutaj wyciąga. 60 strzał. Te strzały tak trochę dziwnie wyglądają, jak takie dziwne, przedłużone bełty. No ale to może moja opinia. Raz, dwa. Tam jeszcze idzie kawaleria.
O, trafiłem kogoś. To jestem w szoku nawet. Oj, schylają się, zapomniałem, że to harcownicy i oni mają kuszę. Dobra, główka. Pyk. Trochę ich tutaj zginie bardzo szybko. Pięknie. Ach, nie dostał, za późno. Ale tamten już zginie. Jeszcze nie? Już zginie. O. Próbował uciec i to tyle. Dziękujemy. Wspaniale. To jest jeszcze coś warte, a reszty nie biorę. Dobra. A może jakiś tutaj awans? Ktoś ma. Weteran. Jeszcze nie mamy Huskarli, jeszcze oni potrzebują bardzo dużo doświadczenia. Derches, Dirim. Wow. Było blisko, żebym się spotkał z jakimś lordem. Całe szczęście tego nie zrobiłem. Może tu... Nie, to jest król Jaroglek. To nawet nie, to nawet nie. Muszę znaleźć kogoś, kto tych piechurów ma. Bo inaczej może być kiepsko. Łowca głów. O, hrabia Despin. 5-8, 5-5. No chodź. Hrabia, chodź. Artimener. Aha, dobra. A nie, no chodź. Pójdziemy sobie kupić coś tutaj u chłopów. No, macie jedną kapustę aż, tak? No dobra, niech będzie. Pójdziemy sobie tutaj na wioski waegirskie. Może coś tu się uda ogarnąć. Ochotników nie. Dzban, oliwki, winogrona. Niech będzie. Zamek Grunwalder. O, do Weluki możemy iść. Powiedz mi więcej. To tyle. Zamek, rynek. No nie ma tutaj zbyt dużo. Handlarzem towarami chciałbym. To jest trochę warte i to nie jest warte w ogóle sprzedaży. Więc kupimy trochę tego jedzenia, żeby nie było. Musimy trochę wydać niestety. Ale będę już teraz pewien, że mogę sobie tutaj pójść powalczyć. I nie będzie zbytnio problemów z tym, żeby kogoś załatwić. O, proszę. Wyszedł hrabia, ale postanowił się znowu schować w zamku.
Klargus. Niezłe pytanie. Ciekaw jestem, czy jak podejdę tu i w tym momencie spróbujemy sobie zaatakować go, to czy się na nas rzuci? 4-4. Uciec ucieknę. Pytanie, czy chcę. Zbrojnych ma tylko 3, rycerzy 2. Dobra, lecim. Będziemy walczyć do ostatniej kropli krwi. Mamy 44 na 62. Chodźcie tu wszyscy. Poczekajmy na nich. Mogłem Artimenerowi dać, powiedzmy, możliwość tego, żeby w ogóle cokolwiek zrobił i dać mu jakieś przedmioty. Nie wiem, pod którym są łucznicy. Wstrzymać ogień. Okej. Wszyscy wstrzymać ogień. Poczekamy sobie na nich. Niech oszczędzają strzały. Wszyscy. Strzelać bez rozkazu. Ja idę trochę im tutaj wybić, jeśli chodzi o tych słabiaków. Dobra. Kuszników przede wszystkim. Pięknie. Dobra. To jest dosyć śmieszne, że mogę sobie tak chodzić tutaj, a oni nic mi nie zrobią. Au. Pięknie, obrażenia w głowę. Pięknie, jeden załatwiony. Nie są w stanie mi nic zrobić. No cześć. Nie rozumiem czasami, czemu oni sobie tak stoją po prostu. Rycerzy, au! Ktoś to był w stanie mnie zaatakować. Gdzie strzelasz? Ała. Pięknie. Trzeba wykorzystywać tutaj to, że mam trochę tych strzał. Pięknie. No, już lecą na mnie? To jestem w szoku. Dobra, trafieni. Mają mnóstwo tych bojówkarzy. Wszyscy... Nie tak, to nie tak było. Wszyscy atakować. Dobra. Pomożemy wam. Au. Wow! Ale się tu wpakowałem. Jedź stąd. Jedź stąd. Dobra, kolejny poziom. Nie widzę, którzy są moi, a którzy nie w tej chwili już. Dobra, zdjęty. Nie wiem, czy to był rycerz, czy to był już lord. To był swadiański rycerz, okej.
Dobra. Za jego plecami, żeby móc go trafić. Dostał. 8, bo 8, ale dostał. Dostał w głowę 20. Pozwólcie mi go załatwić. Trafiłem sojusznika. O, zwiał. Dobra. Niech będzie, tu jeszcze jeden żyje. A tam posiłki. Kogoś też tam straciłem po drodze. No i tyle. O, znowu trafiłem sojusznika. Pięknie, zbrojny załatwiony. O, coś trafiłem nawet. Jestem w szoku. No i to jakiś rekrutów sobie tłuką po prostu. Ładnie. Ładnie. Idzie wszystko po mojej myśli. Udało nam się go właściwie załatwić. A Klargus to jeden z lepszych. Nie no, już nic nawet nie wykorzystam mojego mieczyka. No i tyle. Zbrojni chyba w większości żyją. Kto zabity? Dwóch swadiańskich piechurów. <laughs> Serio? Jednego? Wszyscy trzymać tę pozycję. Nie wiem, czemu jeden został. Może dlatego, że bitwa jest na 100, a akurat wyszło tak, że było po 50, nie wiem, no. Może. Kto tam został? Rycerz. No cześć. Nie wiesz, co zrobić, co? Ja sobie za tą pojadę. Spróbuję trafić cię w głowę. 0 obrażeń. 12 obrażeń. Dobra, spróbujmy tym mieczem. O! Broni się jeszcze. No chodź. Chodź, muszę przetestować ten miecz w końcu. Ile dostał obrażeń? 4? No dawaj. 23. No tak sobie. Dostał znowu obrażenia. Mógłbym im dać, żeby go zdjęli, ale zdejmę go sam. O! Nawet oni go zdjęli. No to tyle. Zdołał uciec swadiański rekrut, tylko. Ale mam konia. To jest plus, jakieś tutaj rzeczy na sprzedaż. Bardzo przyjemnie. Katrin na poziom 9 i Mira. Dobra. Kolejnych zbrojnych mamy. O, 5 poszło. Artimener w górę. Rozmawiaj. Twoje wyposażenie. Twoje wyposażenie to to.
I nic więcej ci nie mogę dać, bo masz ile? 14. No to jest właściwie to samo. Dalej mamy tak. Weteranów dwóch. Łucznik weteran. Wojownik. Ty awansowałaś, ale dostałaś ładnie. Dobra, to w ten sposób i więcej obrażeń, więcej do broni jednoręcznej. Okej, nieważne. Piechura mamy na sprzedaż. I poszło całkiem sprawnie, muszę przyznać. Udało nam się pokonać jednego z lordów. Tutaj jest Klargus ogólnie, to jest jego zamek. Może gdzieś do Praven, no chociaż przy Praven to już może być niemiło. Ja sobie zdaję z tego sprawę. Nie, nie ma nikogo tu w ogóle. Dostałem 200, ok, więc zapłaciłem o wiele mniej. Szukamy tych piechurów cały czas. O, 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 o. Nasi się wybierają gdzie? Przejąć Praven. Dobra. Poczekajmy. No tak trochę mało mają jednostek, to ja sądzę, że o wiele lepiej bym sobie poradził. Ja bym sobie poradził z większością z nich. To jest chyba król, bo ma 100. Nie, tu, bo 200. No dobra, zobaczymy. Kolejny, kolejny. No i proszę. Chociaż, wiecie co? My sobie poczekamy chwilę. Poczekamy sobie do świtu. Niech sobie tu powalczą. Niech się trochę wybiją. A ja wam będę miał szansę pokazać to, jak wygląda. Poproszę o spotkanie z dowódcą, dąż do kolejnego szturmu. Dokładnie to. Wiem, że troszkę sobie wydłużymy tym samym odcinek, ale jak najbardziej chcę to zrobić. Ja niestety nie mam tarczy i to jest mój największy problem. O ty! Dostał. Nie dostał. Nie dostał. Kurczę, blisko. Wow, idealnie. Zdjęty. Teraz tak, tu widzę głowę jednego. Niestety, jak mówiłem, nie mam jeszcze takiego skilla. O, ale i tak dostał w bańkę chyba. Nie, nie w bańkę, ale dostał blisko. Troszkę wyżej. Znowu nic. Swadiański piechur, to nie wiem, czy to mój, czy to ogólnie. Niżej trochę. Widzicie, ile strzał marnuję w tej chwili? I nie mogę go trafić, bo wszystko przelatuje obok. O, dostał w głowę. 75 obrażeń, proszę bardzo. Moi się tam montują jak najbardziej, lecą po prostu do przodu. Nordycki wojownik, no nie, to może być już złe. Swadiański harcownik zostaje zabity, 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 zabity. Dobra, niech moi sobie idą właściwie. Niech sobie powalczą troszkę. Strzelcy, słuchać mnie. Nie, nie, nie. A, tu są. Piechota, strzelcy, kawaleria. Okej, dobrze, rozumiem. Idźcie, bo ja tu niewiele zrobię w tej chwili. O.
Gdzie tymi kamieniami? Zero szacunku. Dobrze, giń. Spróbujemy w głowy. O, było blisko. Spróbujemy ich powykańczać sobie samych tutaj, tych strzelców stojących na respie. A, próbujecie we mnie strzelać, tak? Dobra, dostał w główkę. W niektórych nie będę nawet w stanie tutaj trafić, niestety. A w niektórych będę mógł bardzo ładnie walić. Ale oni ich wyżynają tak szybko, że nie ma co. Dostał. Pięknie. Pięknie, strzelcy tu dostają. Chłopi też dostają. Troszkę doświadczenia mi wskoczy. O, bronią się niektórzy jeszcze dalej. O, trafiłem sojusznika akurat. Znowu trafiłem sojusznika, jak to możliwe? Przecież tu stoi gościu, o. Którego mogę trafić. Dobra, kolejny. Kolejni wrogowie. No, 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 trafię go. Trafiłem. Tego też. No i walczą. Proszę bardzo, dostał. Dostał. Tu już kolejni lecą. Oj, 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 akurat się nawinął tak, że dostał w głowę. Jakże mi źle tutaj z tym. A ty co tu robisz? No i znowu trafiłem sojusznika przez to. Okej. Zbagowałeś się leciutko. O, tam jest jeden. Się schował. Trafił w mojego, a właściwie tylko zabił chyba. Ja się przejdę tu, zostały mi dwie strzały. A, tam jeszcze jeden. Już do niego lecą. To jeszcze jeden strzał. I tak się kończy chyba oblężenie. A widzicie, tu jest to tyle fajnie, że tu na przykład są strzały, no akurat tych nie mogę podnieść, już w większości nie mogę podnieść. Nordycki piechur zabity, 180, okej. I teraz jeszcze w murach. O, trafiłem sojusznika. Tu są. No odsuńcie się, bo nie mogę w nich bić tak to. Pięknie. Lord Regas, okej.
Idźcie sobie. Idźcie sobie, nie stój przy mnie, bo mnie drażnisz. Pięknie, przebiłem się przez nich. I kolejny przebity. No i wygraliśmy w ten sposób. Nie pamiętam, czy jeszcze nie było etapu w sali. Pięknie, centrum miasta należy lecz pozostali obrońcy to właśnie, do zamku. I w zamku jest ostatnia część. Pięknie bardzo. Proszę. Jebut! I w ten sposób wygraliśmy. I przejęliśmy sobie miasto. No i proszę bardzo. Udało się. Jarl, Jarl. Ja bym tu chętnie znalazł sobie samego króla. Cóż za łajdak z tobą miecz skrzyżował. Moja osoba, ta? No fajnie. Musisz jeszcze pokazać, że jesteś dobrym dowódcą. Nie. A czy masz jakieś zadania? No dobra, powiedzmy, że zawiozę to. No i Praven udało się przejąć, dosyć szybko nawet. Mogę wam tarczę kupić? Nie, nie mogę, bo nie stać mnie niestety. Nie mogę też sobie konia dać. Bo postać nabiła poziom, okej. To mogę sobie jazda wierzchowcem tutaj wbić. Na poziom trzeci, na poziom czwarty. Ale czwarty poziom to chyba niestety jeszcze jest niewystarczający. Właśnie, piąty. To jest jeszcze niewystarczająco. Jak tutaj? Nikt nie nabił poziomu, tylko Katrin nabiła poziom. No dobra. To dodamy ci na przykład to, żebyś miała posługiwanie się bronią. I broń jednoręczna, proszę bardzo, wspaniale. Nie dodałem chyba jej wcześniej punktów. Udało się. Praven zostało przejęte. Oblężenie zakończone sukcesem. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Słyszymy się w kolejnym. Póki co komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia. Tak jak mówiłem, w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. No i cześć!